Dziadek, piszą, że jesteś fajny.
O, słuchaj. A dziękuję.
<laughs>
<laughs> Nie ma diamentu, wnuczek.
No i tutaj dziadek oscylacyjną tego klaru się pozbywa. A ja co? A ja matuję. <laughs> Ale robota jest. I tu jest zeszlifowane diaksikiem. Trzeba będzie jeszcze jakimś tym odrdzewiaczem to dziabnąć. No i co? Bardzo robota jest, nie?
Dobra, jest tylko żmudna.
<laughs> No. Dziadek! Jako że robimy przy japońskiej bryce, to mam z Japonii jakieś takie chrupsy.
O, o kurczę.
Sprawdzamy? I to one są z Japonii.
No jest, jest.
No, ale ty też musisz przetestować.
No poczęstuję się, ale
Musi, trzeba sprawdzić żarcie, jakie jest w Japonii. Czy dobre, czy niedobre mają chipsy. Co?
zdaje, że tam nie za bardzo.
No w Japonii mają dobre jedzenie.
Tak.
No tak. Wiesz, jakie ostatnio takie batony z Japonii ogarnąłem? To, hmm. Rybne.
O kurczę.
O smaku ryby. Ty, ale naprawdę smakuje jak, jak ryba.
Tak.
No, spróbuj.
No spróbuj.
Dobre są. Jak ryba, nie?
Ale tym się chcesz najeść?
No nie, ale na przekąskę. Rybne chipsy. A nie, to krewetki. To smak krewetek. <laughs> Ty nie lubisz krewetek. Ale smakuje ci, nie? Mi bardziej rybę niż krewetkę przypominają.
No bo to wiesz.
W międzyczasie nastąpiło szpachlowanie. Zaraz to będę szlifował. Już piąty raz chyba, ale musi być luks robota. Tutaj mamy kolejny błotnik, który teraz szpachluję. W sensie pierwszy błotnik, który szpachluję, kolejny element, który szpachluję. Blacha wyszła, trzeba będzie zapodkładować, ale jest dobra robota, żeby nie było za grubo tej szpachelki, byle równo dupcia stała. Yy... No i co? No macha jest oscylacyjną zrobiona. Też trzeba będzie niektóre miejsca zapodkładować. Błotnik, drzwi, drzwi zmatowione. Tak można robić.
Wszystko przeszlifowane. Zapodkładować. No i co? Zmatowić trzeba będzie całość, bo w sumie tylko część zmatowiłem. Dobrze idzie. Kurwa, trochę leje. Ale trzeba robić. Będziemy próbować pospawać zderzak. Co dziadek mówi, że trzeba zrobić najpierw?
Sfazować.
Spazować?
Fazować.
Fazować. A co to? Ja nie wiem, ja jestem...
No, zrobić takie rowki tu i tu, żeby ten, wiesz, jak zgrzewasz,
Aha, czyli takie matowienie do spawania.
nie matowienie,
No ale ten sam, ta, taka sama zasada, no. Po to matowisz samochód, żeby...
wyciąć, o.
E, po to matowisz samochód, żeby...
Ale to nie matowisz, tutaj,
No tak, żeby lakier wszedł lepiej w rowki. I tutaj też robisz rowki, w które ma wejść,
tutaj robisz taki rowek, żeby ci ten pręt, wiesz, tutaj jak tego, jak się rozpuszczał będzie, jak jest dobra, struktura dobrana,
żeby, żeby się trzymało. No chyba nie jest, nie wiem co to za pałeczka, ale powiedzie, Bolek powiedział, że, że ten, że mniej więcej, że mniej więcej dobra.
że to to samo jest, tak?
No, że, że chyba tak. <laughs> Jest chyba dobrze. A ja w międzyczasie pokażę, co z furą. O, prześwietlony jestem. Eee, odrdzewiacz poszedł tu. Reaguję sobie z blachą. Na progach, już nie będę się schylał. Eee, tutaj na nadkola, gdzie trochę rudej było. Tutaj na te miejsca pod spoilerem, żeby jeszcze wywalić te pozostałości rudej. Tak samo tutaj. No i z drugiej strony mniej więcej analogiczna sytuacja. Tutaj, tam, jeszcze tutaj na dachu jakieś dwa purchelki się pojawiły, to też trzeba zlikwidować i zabezpieczyć. No i co? Ja tu cały czas... Kurwa, ja tu cały, cały czas miałem... Jo, ale tu będzie sprzątanie.
Jezus Maria. No i dzień kolejny roboty. Pierwszy spaw w zderzaku zrobiony. Nie było ciężko, szybko się spawa ten plastik, nie?
No, szybko się spawa, jak jest.
Do, dobrze ten, przygotow- spreparowany.
Matowienie takie są, jak jest dobrze ułożyć gdzieś.
No ale chyba się będzie trzymać, nie? Z drugiej strony się szpachelki trochę da. Ja się dzisiaj może bez kitu tym zderzakiem zajmę. No i zobaczymy. Zderzak pospawany i poszpachlowany. Ale światło mocne. Trzeba przysłonę zmniejszyć. O, a teraz jest w ogóle... O, o, o. Szpachelka. Szpachelka. W czwartek to poszlifujemy. Tutaj jeden spaw. Tutaj wszystko pospawane. A nie zobaczycie w tym świetle. No ale jest pospawane. Dobrze spawanie poszło, co dziadek? Prościutkie. Najfajniejsza robota chyba. To spawanie. Więc zaraz to będzie gotowe do, do lakierowania, tylko tutaj trzeba zapodkładować. Tam jakieś tam ogniska rdzy wyplenić. No i co? Jest elegancko. Dzień kolejny. E, subarka jest prawie... No cała jest zmatowiona pod podkład już praktycznie, nie?
No, prawie. Tak.
Dziadek jest. E, I posłuchałem się waszych rad a propos tego, że e, żeby położyć podkład. W sensie te komentarze wyglądały tak, że wyście pisali mi, jakbym ja od razu miał kłaść podkład, w sensie od początku miał kłaść podkład, a nie było takiego zamiaru, bo zamiarem było po prostu zmatowić i położyć ten akryl. O, tutaj jest, nie. Kurde. A. A. Ten akryl, co tutaj jest. No ale wyszło na to, że jest dosyć nierówno. E, ogólnie jest nierówno na tym lakierze, <laughs> tak jak widać. E, więc dzisiaj byliśmy w sklepie i kupiłem podkład zwykły jakiś akrylowy. Nie łapię ostrości. O, podkład akrylowy z utwardzaczem. No i najpierw jego położymy. Jeszcze jest problem, że nie zamkniemy tych okien, bo akumulator padł. <laughs> Trzeba będzie dziadek prostownik ogarnąć, co?
To już będzie.
<laughs>
To jest, tylko był u ciebie, to ojczulo oddał.
No, ojciec oddał.
Rozebrany jest zderzak z, z kierunkowskazów i z ramki. Tamten też jest rozebrany. On jest tam. Zrobię zooma. O. No ale jeszcze ten nieszczęsny spoiler jest do ogarnięcia i można podkładować. Dobra, e, no to teraz tak już chyba na spokojnie w chacie, bo e, ciężko mi się tam na warsztacie nagrywa, e, dlatego że no zazwyczaj robimy jednocześnie coś ja i dziadek, a dziadek głównie operuje tam oscylacyjną, matując samochód, ja to się bardziej detalami zajmuję e, i no jak jest ta oscylacyjna odpalona, to ciężko mi jest coś nagrywać. A chciałem wam tak na zakończenie gdzieś tam coś dograć też na warsztacie, ale mama przyjechała e, zobaczyć, co tam robimy i tak dalej, więc już uznałem, że trudno, nagram sobie w domu na spokojnie, będzie to bardziej składne i, i sensowne. No i co? Co było zrobione w tym odcinku tak naprawdę? No tu w tym odcinku parę, tak naprawdę robota z paru ładnych dni jest. E, naszykowaliśmy furę do, do lakierowania, mniej więcej całą. E, tak jak już mówiłem wcześniej, e, będziemy kłaść podkład przed lakier, to nie było we wstępnych planach, jakoś zupełnie o tym nie myślałem, ale stwierdziłem, że skoro podkład tak naprawdę te trzy litry kosztuje siedemdziesiąt złotych, no to czemu nie? Skoczyliśmy dzisiaj, kupiliśmy podkład i podkład już jest. Także furka jest już, przy, jest już przygotowana, zmatowiona, zabezpieczona przed rudą, e, właśnie, właśnie tym Brunoxem. E, Airstopa nie brałem, bo, bo chłop w sklepie powiedział, że mm, faktycznie na tym filmiku na YouTubie chłop gada, że, e, że, że Airstop jest lepszy, ale zawsze jak przychodzą lakiernicy, to biorą Brunoxa. Dlatego, dlatego no, wziąłem tego Brunoxa i tak tam tej rdzy to niedużo było, bo kurde, dwa lata temu po robocie e, blacharsko-lakierniczej, blacharza, no i moich poprawkach tam powiedzmy w jakichś tam newralgicznych miejscach tej rudej to nie wyszło praktycznie nic. A ja sobie będę na, na, na bieżąco samochodzik kontrolował teraz po, po, po lakierowaniu i, i jak coś tam wyskoczy, to będę na bieżąco zabezpieczał i, i myślę, że to będzie się trzymać. Także zabezpieczone, zmatowione, zderzaczki też dzisiaj zmatowiliśmy. Zderzak oczywiście jest pospawany. E, poszpachlowałem te miejsca na spryskiwacze. E, spryskiwacze, nie wtryskiwacze, tak, wiem, że w pierwszym odcinku się przejęzyczyłem, ale, ale <laughs> wiedziałem, że to są spryskiwacze. Zaszpachlowałem te miejsca, dlatego że silniczek od spryskiwaczy mi nie działa, e, od spryskiwaczy y, lamp. Mm, dla mnie to jest zbędny bajer, a, a nowy silniczek kosztuje bodajże osiemset złotych, więc no przerost formy nad treścią, już lepiej mieć J D M-owy zaszpachlowany zderzaczek, także szpachla poszła na, na, na dziury w zderzaku.
Kurde, no i co? No jakie są plany? Teraz tylko lakier, tak? W sensie podkład, potem lakier. Trzeba będzie tam naszykować e, miejsce lakiernicze, położyć ten podkład, odczekać trzy godziny, e, zmatowić ten podkład potem e, i, i, i położyć potem e, lakier. No i jeszcze oczywiście to oklejanie nieszczęsne, dziadek strasznie marudzi, że będzie dużo przy tym obklejaniu i się z nim zgadzam, ale też uważam, że trochę nad wyrost, bo mam fajną taśmę, folię mam, więc, więc też jakoś kolosalnie dużo z tym roboty nie będzie. Przy okazji wysiadł mi akumulator, bo zostawiliśmy klapę bagażnika otwartą delikatnie do roboty i, i zapomnieliśmy o niej, a tam jest żaróweczka i ona się świeciła przez cały czas i akumulator jest rozładowany do zera, ale to bez problemu, prostownik naładuje się i wszystko będzie git. No i co? Na tym się kończy druga część, przygotowywanie samochodu do lakierowania. Mam nadzieję, że nie odwaliłem jakiejś strasznej fuszery, zresztą nie, bo przyłożyliśmy się z dziadkiem do roboty, dziadek tam pilnował wszystkiego, kurde, zeszlifowaliśmy ten klar. No i myślę, że efekt będzie fajny. Ja nie spodziewam się tutaj, wiecie, fajerwerków, lustra i po prostu roboty lakierni- lakierniczej jak za dziesięć tysięcy. Ale to ma być mój samochodzik, gruzowaty trochę, ale działający, fajny, sprawny, ładny i przede wszystkim zrobiony tymi ręcoma. <laughs> Dobra, dzięki Wam bardzo. Zostawcie suba, jeżeli czekacie na więcej filmów z Subarką, bo na pewno będzie jeszcze nie jeden, nie dwa, a dużo, bo jest dużo, dużo planów jeszcze i dużo pomysłów. E, dołączcie do grupki, sprawdźcie Instagrama, tam na bieżąco wrzucam Wam na Instastory zdjęcia, e, powiedzmy z bieżącym stanem Subarki. Mm, i widzimy się niedługo. <laughs> Pozdro, trzymajcie się. Serwus.
Teraz będziemy zajęli. Ja wolę tak.